Dzień dobry, Michał Chruściel się kłania z HOCOMO. Była Pani u nas obejrzeć domy modułowe w weekend, Pani Tereso. Zgadza się?
A, tak, byłam.
Jak się Pani podobała wycieczka po fabryce?
No, bardzo fajnie było. Miło było zobaczyć, jak to wszystko od podstaw wygląda.
A Pani Tereso, jak Pani myśli, dlaczego ja do Pani dzwonię dzisiaj?
No, <laughs> nie wiem, mam nadzieję, że z tym, co myślę.
Dokładnie tak, Pani Tereso. Zrobiliśmy losowanie i wygrała Pani weekend w domu HOCOMO nad morzem. Także ze swojej strony gratuluję i życzę Pani udanego wypoczynku.
O matko, ale super! <laughs> To mi pan zrobił niespodziankę, bo dzisiaj mam bardzo kiepski dzień, także mi się od razu humor poprawił.
<laughs> No, my w HOCOMO umilamy dni naszym klientom, także zapraszam Panią serdecznie.
<laughs> Bardzo fajnie.
No i życzymy, tak jak powiedziałem wcześniej, udanego wypoczynku.